Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj na Stout Day. Na Stout Day wybrałem piwo, które co prawda mogłoby jeszcze poleżeć, ale wiem, że z kolei bardzo Was ciekawi, jak to piwo smakuje. Wiem, że było go mało butelek, nie wiem nawet ile. Wiem, że było drogie, natomiast ja dostałem je w prezencie od browaru Olimp, za co wielkie dzięki. Hades Gone Wild. Hades był jakiś czas temu degustowany. Butelka numer 6. Także wiecie. Respekt. <laughs> Hades był jakiś czas temu degustowany, znaczy zaraz po tym jak się wyszedł. Mam jeszcze jednego w piwniczce, ale stwierdziłem, że trochę mi go szkoda, żeby go wyciągać tutaj do porównania, bo nie ma sensu. Piwo było wystawione trochę na dwór, żeby sobie się schłodziło, może nawet trochę za mocno. O co tutaj chodzi? Uwarzono piwo. Piwo już samo w sobie było, tutaj mamy QR kod, możemy sobie wejść na stronę. Piwo samo w sobie już było dziwne i odjechane, bo było tak, z papryczkami chipotle, tak się to mówi? Z papryczkami mulato i Aia Amarillo, Habanero, Bird's Eye, Pasilla de Oaxaca. Dodatkowo jeszcze były te ziarna kakao i gotowe piwo już było leżakowane w beczce po winie czerwonym. Co ciekawe, gdzieś widziałem taką informację, że ono było w beczce po winie, która została odkażona gorącą parą, czyli to nie wiem po cholerę. W każdym razie jest tu napisane, że uwarzone w grudniu 2013 roku, leżakowane ponad pół roku w beczce po francuskim czerwonym winie. Dzięki wtórnej fermentacji przez dzikie drożdże obecne w beczce zyskało dużo więcej niż tylko dodatkowy alkohol. Przygotowane w ściśle limitowanej ilości niespełna 600 butelek dzięki pomocy naszych przyjaciół z browaru Szałpiw. Skład, tak, bo tam chyba Szałpiw pożyczał beczki czy coś takiego. Skład: woda, słody jęczmienne, słody pszeniczne, chmiele, ostre papryczki, ziarna kakaowca, mleko w proszku, drożdże. Ja przy pierwszym piwie nie wiedziałem, po co jest mleko w proszku, w drugim <laughs> dalej nie wiem. Znaczy nie, ono było po to, żeby piana była lepsza? Żeby coś tam zbalansować? Kurczę, zapomniałem. Ekstrakt początkowy 25,2, alkohol 12. To jest chyba więcej niż było w pierwszym.
Butelka zielona, 375 ml, jeśli się nie mylę. Tutaj jest gdzieś oznaczone to? Nie jest, ale tak mi to wygląda na 375 ml. Tak, 375, 37,5 cl, czyli centylitrów. Fajna etykieta, powiem więcej. Taka jest też koszulka, czyli Hades zrobiony takim srebrnym nadrukiem, który wygląda jak odblask, czyli w nocy goście w tych koszulkach naprawdę wyglądają kozacko i na zdjęciach z flashem. No niestety takiej koszulki nie dostałem. Żarcik. Dobra. Korkowane, oprócz tego, że kapslowane, to korkowane. Dzisiaj mam już swój otwieracz, prawda, barmański. Mówię, piwo na pewno mogłoby poleżakować, ale też wiem, że co wam po tej recenzji za rok czy za dwa, jak wy chcecie wiedzieć dzisiaj, czy jest sens kupować to piwo, bo podobno jeszcze gdzieś tam zostało, chociaż nie wiem, czy zostało. Dobra. No, winem daję. Winem i korkiem. O dziwo, znaczy o dziwo, nie o dziwo, no nie leżała ta butelka, więc korek jest biały. Znaczy biały, no nie zmienił koloru. Pachnie winem. Pachnie lekką taką dzikością, ale lekko, naprawdę lekko. Tutaj bardziej, tu już się mieszają takie nuty czekoladowe, kakao i właśnie takie winne, wpadające w takiego Rodenbacha, trochę Flandersa. Dobra. Coś tu w szyjce? Co to, korek? A może mi się i korek ukruszył, albo im się ukruszył. Dobra, nieważne. Wyłowimy. Barwa ciemnobrunatna, nieprzejrzysta. Tutaj przez ten, prawda, wizjerek możemy sobie popatrzeć, że jest klarowne. O ile to widać. No ja widzę w każdym razie, że jest klarowne i tutaj jest takie ciemnobrunatne. Drobna beżowa piana, drobnopęcherzykowa. Zdecydowanie winne. Jeżeli z butelki czułem jakąś czekoladę, jakieś takie nuty imperiala, to tutaj czuję tylko wino. Wino i brety, czyli taka lekka stajnia. Troszkę wiśniowe, czyli kojarzące się właśnie z krikiem. Tak, wiśniowe. Zdecydowanie jest wiśniowe. Wiśniowo-krikowe, winogronowe, takie klimaty. Czerwone wino. Mhm.
No. Ciekawe. Ja miałem takie drastyczne doznania z kwaśnymi piwami, jak degustowałem piwa właśnie z takiego jakby tradycji belgijskiej, ale amerykańskiej, czyli z browaru The Lost Abbey. I tam było piwo Apocalypse albo Apocalyptic i to był quadrupel. I tenże quadrupel właśnie z papryczkami był no bardzo ciekawym piwem. I potem oni tego quadrupla wsadzili na rok w beczkę po winie i go tak skwasili, tak te brety wyżarły wszystko w nim, że on był tak kwaśny niesamowicie, tak ostry, to było Cuvée de Tommy, możecie sobie poszukać na blogu, że kurczę, masakra, takiego kwacha to jeszcze nie piłem. Jakkolwiek piwo kosztowało sporo pieniędzy, to mi było ciężko je dopić. Tutaj czegoś aż takiego ekstremalnego nie ma. Jest kwaśne. Oczywiście jest to na pierwszym miejscu. W ciemno bym chyba nie zauważył, że to jest ris. Ale jest jednak ta nuta czekoladowa. Leciutko papryczki grzeją w przełyk, ale leciutko. Jest to ok. Znaczy ja na to nie narzekałem akurat w tym, tutaj korek, w Hadesie. No i tutaj korek. O, jest. Nie narzekałem na to w Hadesie, więc jest bardzo, bardzo takie dzikie. Rzeczywiście jest wild, nie można powiedzieć, ale nie jest to przesadzone. To znaczy, może by i chcieli, żeby tak było, no bo jednak zrobić piwo takie jak The Lost Abbey to by było osiągnięcie i respekt, ale jest zdecydowanie bardziej pijalne. Jest po prostu wytrawnym risem. Goryczka jest jak na risa średnia do średnio wysokiej, ale bardzo czekoladowa, co ciekawe. Natomiast piwo jest wytrawne, z wyraźną kwaśnością, ale to nie jest kwaśność, która by rozwalała kubki czy coś takiego.
Trochę korkiem daje, mimo że już wyłowiłem te dwa kawałki. I daje przede wszystkim winem. Jest wyraźna kwaśność, która też tutaj nie jest taka jakby dziwna, bo w stoutach często się kwaśność trafia. Też porównując do... <clears throat> Piłem takiego stouta z tego Gijon. Kurczę, jak on się nazywał? Horcherer? Xorcerer? Xorcerer się pisała, jak to się czytało, już nie pamiętam. No to tamten był skwaszony. No to było o wiele, o wiele bardziej kwaśne, o wiele bardziej nie pod kontrolą to było i było to kiepskie. Tutaj widać, że to jest tak, jak miało być. Papryczki są wyczuwalne, wyczuwalna jest czekolada, wyczuwalne są brety, wyczuwalna jest wytrawność, wyczuwalna jest beczka, ale nie w sposób waniliowy, tylko w sposób właśnie taki jak we Flandersach. Jest teraz wraz z ogrzewaniem wychodzi stajnia taka właśnie rustykalna, wychodzi taka właśnie końska derka, ale to jest takie wszystko nie uładzone, bo to by sugerowało, że jest tego za mało. Jest to pod kontrolą, nie jest jakaś taka, nie wiem, odrzucający aromat bynajmniej. Skórzany i czekolada. Na pewno piwo wielowymiarowe. Na pewno piwo ciekawe. Nie jest to piwo, które bym powiedział, że piję, prawda, codziennie bym chciał takie pić. To nie. Ale udane. Zdecydowanie udane. Grzeją papryczki w przełyk. Czy jest warte 50 czy więcej złotych? Powiem tak. Za kilka lat, jak będziecie swoim dzieciom opowiadać, że jak hartowała się stal, jak powstawał polski kraft, ja pamiętam, jak piłem pierwszego Hades Gone Wild. Teraz już jest 10. edycja albo 25. Teraz jest w beczkach po Armaniaku ten, a ta pierwsza była po czerwonym winie. <laughs> Pamiętam jak dziś, no powiem wam, no niezapomniane, prawda, wrażenia. Więc w tym sensie jest to bezcenne doświadczenie. Dzięki wielkie za możliwość spróbowania dla browaru Olimp i dla Marcina Ostajewskiego personalnie. Jeżeli nie wiecie, z czym to się je, to możecie być rozczarowani, nie docenicie tego, ale wydaje mi się, że naprawdę piwo nie jest zbyt wyrafinowane, nie jest zbyt hardkorowe, jest przystępne. Oczywiście Jestem przekonany, że 5 dych nie wyda ktoś, kto zaczyna swoją przygodę z piwem. Więc jeżeli chcecie wiedzieć, czy piwo jest dobre, to moim zdaniem jest. Czy ono zyska na leżakowaniu? To jest pytanie. To jest pytanie. Pytanie, czy tutaj są, nie wiem, czy ono było jakiejś obróbce poddane, czy tutaj są żywe te drożdże jeszcze brety, bo teoretycznie one jeszcze coś tam sobie mogą dożreć. Butelka jest gruba, więc granatów być nie powinno. Co najwyżej przy otwieraniu wam korek wystrzeli jak z szampana. To nie jest moja bajka. To nie jest mój style, ale respekt. Doceniam rzemiosło, doceniam kunszt. Nie wiem, czy wiedzieli, że im to wyjdzie, ale im wyszło tak, jak powinno. Bardzo dobre piwo. Bardzo dobre. Zdecydowanie jest czuć ten wpływ beczki po winie. Właśnie po winie, wpływ bretów. Respekt. Respekt. Naprawdę, to jest piwo klasy światowej. I nie mam większej satysfakcji jak wtedy, kiedy mówię o czymś, że zrobiliśmy coś, co jest na poziomie światowym. Oczywiście do Lost Abbey to nie ma pewnie startu, bo ono jest jeszcze bardziej hardkorowe, ale naprawdę to jest piwo klasy światowej. Myślę, że paru ludziom z zachodu by mogły wyjść gały na wierzch, że coś takiego się w Polsce robi. Chłopaki, no oby tak dalej. Ale korkiem się odbija. <laughs> Może coś połknąłem. Wasze zdrowie. Świętujcie Stout Day i oby tak dalej. Naprawdę jesteśmy w stanie w Polsce warzyć piwa najlepsze na świecie. Wasze zdrowie.